Cześć wszystkim, Maciej na nadawaniu. Jestem już po pracy, a że pola mam stosunkowo blisko, to mogę sobie pochodzić. Niestety musiałem zmienić miejscówkę, bo po tych deszczach, które były w zeszłym tygodniu, no i potem się zrobiło ciepło i pole, które było pięknie przygotowane, na którym wychodziły te fajne, fajne fanty, to sreberko dwa i pół silver grosza i, i ten sasik <laughs> zostało obsiane rzepakiem i już e, nasiona zaczęły kiełkować, a ja nie lubię tak chodzić, chociaż mogę chodzić, ale, ale nie lubię. No i w każdym razie tutaj mam teraz takie pole. Na tym polu w zeszłym roku nie mogłem sobie pochodzić, bo też już było e, obsiane. Potem no, buraki rosły, to jest po burakach. Nie, przepraszam, co ja mówię. Tu był rzepak. Tu był też rzepak. Dobra, mniejsze z tym. Nie przynudzam. Pole zapowiada się super. Otóż mamy pierwszego fanta. Patrzcie to. Mamy solida, grubaska. Moneta w super stanie. Jest trochę oklejona, ale wszystko jest na niej widoczne. Elegancki fancior. Ledwo co wszedłem na pole, uszedłem, nie wiem, może z pięćdziesiąt metrów. I mamy fanciora pierwszego. No to nie przynudzam. Lecimy w teren. <laughs> No i niecałe sto metrów za nami mamy kolejny fancior. Teraz wyskoczył guzik. Ludowe Wojsko Polskie czy druga R P? Będziemy mieć drugą, drugą R P. Orzełek z orłem w koronie. Z drugiej strony niestety e, uszka, uszka nie ma, ale pole eleganckie. Tak to lubię. Dobra, lecę dalej.
Dobra, zaczęło się fajnie. Mamy teraz taki fajny sygnał. Stały. Bije krzyżowo. Tak samo, chociaż trochę, chociaż trochę za wysoko. Może czasami być e, polmos, ale mówię, sygnał jest fajny. Sygnał jest fajny. To kopniemy, zobaczymy. O, patrzcie. Widzicie? Mamy, mamy monetkę. Jakąś dużą. W bryłce. <laughs> Cóż to będziemy mieć? Jechał znajomy rolnik, u którego sobie chodzę, chodzę na polu. Trzeba było się przywitać, machnąć. Monetka fajna, duża. Zapewne były to e, trzy fenigi pruskie, ale widzicie, monetka, monetka jest lusterkiem niestety. Z drugiej strony pruską, pruską tarczę widać. Na pewno będą to trzy fenole. No chyba że cztery, a nie było mi jeszcze dane znaleźć czwórkę. Lecę dalej. Kolejny rolnik jechał. Szkoda, że się nie zatrzymał, bym się pytał o zgodę na następne pola. Dobra, lecimy dalej. Dzień super. Trzy kroki od Prusaka. Mamy kolejny sygnał. Również krzyżowy. Tak jak lubię. Kopniemy dwa razy od razu. Ale będzie dupa. Widzicie? Mamy dezodorant albo od jakiegoś inhalatora. Ale nic, położymy to na razie z boku. Złomy potem wezmę. No co? Jest coś? Nie. Nic nie ma. Dobra, postaram się jeszcze raz kopnąć na żywca.
Słowa do kieszeni, bo worka dzisiaj żadnego nie mam. Jeszcze raz postaram się kopnąć na żywca, pokazać Wam, jak to jest, co wychodzi, a potem zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Lecę dalej. No dobra, no to kopiemy czwarty raz na żywca. Zobaczymy, co to będzie. Ale coś mi szwankują słuchawy. Dobra. A co? Jakiś stopek. Stopek. Złomiks. No niestety. Złomiks. Dobra. Następne kopania będą już, jak znajdę jakiegoś fanta, bo to sporo czasu zajmuje. A sami widzicie, jak to jest. No to mamy dwa dwa. Dwa fanty na żywca i dwa złomy na żywca. Lecę dalej. Aż żałuję, że przestałem kopać na żywca, bo teraz się pokazała, co prawda, boratynka. Niektórzy uważają je za pospolite monety, ale ja wam powiem, że bardzo je lubię. Będzie to solidzik Jana Kazimierza w stanie kiepskim. Na awersie niestety króla nie zobaczymy. Moneta jest wyślizgana. Druga strona też jest w kiepskim stanie, ale fant prorokuje, że mogą być ciekawe znajdki. Dobra. Jeszcze raz rzut oka na napis i tuptamy dalej. Teraz jestem już na nawrocie. Eee, ominąłem w tamtą stronę sygnał, bo było dosłownie w mojej stopie. Znalazłem monetkę. Będzie to monetka druga R P. Na godzinie pierwszej mamy datę tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Tylko zagwozdka. I taka ciekawostka.
Bo jest to monetka mała. Będzie to chyba dziesięć groszy, ale wygląda, że jest to moneta cynkowa. I jestem totalnie zaskoczony, bo nie wydaje mi się, żeby te monety były monetami cynkowymi. Na początku w ogóle myślałem, że to jest Adolf. Jak zobaczyłem z tyłu tego orła z monet drugiej R P, to jestem w szoku aż do teraz. No nie, no normalnie jest to moneta, ona wygląda, jakby była monetą, monetą cynkową. Dobra. <laughs> Kolejny rolnik jechał. E, no dobra, widzimy się przy następnym sygnale. Aż, aż za nie mówiłem, nie wiem, nie wiem co powiedzieć. No ale jest. Druga R P tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy. Dobra, lecimy dalej. A co tam, kopniemy jeszcze raz. Mówię, na przestrzeni stu, dwustu, może trzystu metrów posypało fantami. Teraz mamy kolejny sygnał w śladach chyba, chyba jelenia, nie sarny, bo to jest takie duże. A czym ci się udało? Oj, sygnał się zmienił. Pojedynczy blaszkowy. Czemu udało się podjąć? Mamy, mamy to. O kurde. Patrz to. Cóż my tutaj mamy? Guziol. Ale jeszcze z materiałem. Ale jazda. Patrzcie to. Jeszcze guziol z materiałem. Wiecie co? Dajcie mi chwilę. Wezmę go, oczyszczę i zobaczymy, co to jest. Ale kurde, guziczek chyba niestety jest uszkodzony. A zapowiadało się tak fajnie. Dobra, chwila, moment i zobaczymy, co to jest.
Dobra, jestem. Ostatnio trochę e, czytałem na temat, e, jak to się mówi, herbów. Próbowałem ustalić jeden z takich wcześniejszych guzików, e, które znalazłem. I teraz Wam będę mógł coś opowiedzieć na temat guzików liberyjnych. Mamy tutaj guzik liberyjny. Jest to guzik z godłem. Są różne guziki liberyjne, książęce, hrabiowskie lub szlacheckie. I mamy tutaj godło. I tak, do góry, gdzie mamy głowę orła z koroną, to jest tak zwany klejnot, czyli ten orzeł i korona. Potem mamy koronę i różne są te korony. Korony są z pałkami, czyli z takimi jakby kuleczkami. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pałek, czyli będzie to zapewne guzik jakiś hrabiowski. Tak, pięć, a potem dziewięć. Guzik hrabiowski to może być. Pod spodem mamy tarczę i mamy tutaj tarczę czteropolową. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj mamy też orła w koronie. I często się tak zdarza, że jeden element z tarczy lub cała tarcza staje się klejnotem, czyli ten nasz orzeł w koronie. Po prawej stronie mamy, nie wiem, czy głowę, twarz z profilu jakiegoś człowieka. Pod spodem mamy coś ala chyba francuska, francuska lilia. A z lewej strony na czwartym polu niestety nie widzę. No i jeszcze e, kolejnym elementem składowym herbu są tak zwane labry. I tutaj mamy Ten taki jakiś zawijasek. A z drugiej strony niestety nie mamy, bo guzik jest zniszczony. Kurde, szkoda. A z tej strony, ale ten materiał to dosłownie materiał mnie rozwalił, nie? Patrzcie to. W ziemi przeleżał ponad sto lat. Mamy jakiś napis z tyłu, będziemy mieć. Mamy podpis A and B. Chyba. Nie wiem, nie widzicie, słońce świeci. I kolejny napis ekstra, ekstra fine. Co to kurde? <laughs> Angielski guzik? Ale zaskoczenie. Ale szkoda, że zniszczony. Kurde. Taki fajny review. No nic. Lecę dalej. Ale dzisiaj jest kosmiczny dzień. No dawno tyle fantów nie wyciągnąłem w tak krótkim czasie. Dobra, ale wicher jest. Pewno będzie kiepsko słychać. Szkoda, czy żeby te moje opowiadania, żeby ich nie było słychać. Dobra, lecę dalej. <laughs> Fanty wyskakują jak z tego, jak z karabinu maszynowego i chyba bym musiał kopać co drugi fant na żywca. Teraz wyskoczyła piąteczka cesarstwo. A zapodamy dropsika lekkiego. Tysiąc, tysiąc dziewięćset trzynasty rok na godzinie dwunastej. Z drugiej strony orzełek cesarski. Eleganckie wyjście. Dobra, lecimy dalej. Tyle odszedłem od skraju pola. Praktycznie chyba pięć przejść, nie było sygnału żadnego oprócz śmieciowych. Teraz pokazało się dziesięć groszy P R L z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, ale postanowiłem wysondować tamtą część pola i zobaczymy, co tam wpadnie. A tutaj po prostu No przyjdę w jakimś innym, innym czasie. Tak się fajnie zaczęło, to zobaczymy, jak tam będzie wychodzić. Tam co prawda już pójdę chyba trzeci albo czwarty raz w tamtej części, ale tak jak mówiłem, nowa orka, nowe rozstanie. Zawsze może coś wpaść, zawsze coś mogłem ominąć. A tutaj po prostu jest masakra. Znowu jedzie ciekawy dziadek. On tutaj co roku przejeżdża i co roku, co roku patrzy, co robię, ani się nie zatrzyma, ani nie pogada, ani nic. Ale zawsze jest ciekawy, musisz przystanąć i popatrzeć. Dobra, lecę tam, nie przedłużam. To jest czwarta, czwarta rajka od skraju pola. Tutaj co przyszedłem. I powiem wam, że pokazało się coś okrągłego. <laughs> La, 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 la. Ale piękny stan. Patrzcie to. To będzie jeden grosz. Stanisław August Poniatowski, ale moneta szybko wyschła. Zobaczymy, jaka data. tysiąc siedemset, tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć. Ale to Poniatowski? Czy Sasik? Nie, grosz Poniatowski. Piękny stan, można powiedzieć. Ale jak wyschnie, to kiepsko widać. Tu mamy herb Polski, herb Litwy, Pogoń i w środku herb Stanisława Augusta Poniatowskiego. On był herbu Ciołek, czyli mamy ciołka. Nie wiem, cielec to jest? Nie kojarzę, nigdy się temu. Ale piękny stan. Super. tysiąc siedemset sześćdziesiąt pięć. Elegancka miejscowa. Dobra, lecimy dalej. Wichry są. Mam nadzieję, że tutaj dobrze za-, zasłoniłem i wszystko będzie dobrze słychać. Dobra, no to lecę.
Teraz jesteśmy już trochę dalej. Wskoczyła kolejna monetka. Zdążyłem ją oczyścić. Będzie pięć groszy. Druga R P. Moneta. Jaka będzie data? Bo tu nie, nie patrzyłem. Nawet nie widać. Ale zobaczcie, jak ona jest z zupełnie innego materiału. Ona dosłownie wygląda, ona jest miedziana, nie taka jak tamta, tamto dziesięć groszy, ale w ogóle to dziesięć groszy jakieś takie kurde, jakieś takie malutkie. A tu jest ta piąteczka. tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok na godzinie dwunastej. Ale powiem wam, że tutaj z tymi sygnałami jest gorzej jak w tamtej części, ale są. Dobra, idę dalej. Monety cieszą, nie ma co marudzić. Fanty wyskakują, jest super, jest poniat, jest elegancko. Kolejni ciekawscy jadą. Dobra. Widzicie? Co tu mamy? Mamy moniaka, ładnie pękło. Wow, wow, wow. Mamy sreberko. Silver grosik się pokazał. Super. tysiąc osiemset dwudziesty czwarty rok. Mennica zapewne A, jak zawsze. Tak jest. Chcecie widzieć? Mennica A Berlin. Co tam jest napisane? Wilhelm trzeci. Wilhelm trzeci. Król piąty Prus. Elegancko! Nawet w fajnym stanie. Zazielenione delikatnie. Może trochę wyślizgane, ale wszystko czytelne. Super wyjście! Dobra. Ale sygnałów sporo czasu nie było. Dobra. Lecę dalej.
Znowu coś okrągłego, widzicie? Mniej więcej na środku. Też zobaczcie, prawie że w moich śladach. <laughs> No nie wierzę. Nie wierzę. <laughs> Kolejny Poniatowski. Proszę Państwa. Ale ten jest trochę w trochę gorszym stanie, bo druga strona druga strona będzie zupełnie niewidoczna, niestety. Tylko widać, tylko widać erkę. Ale kurde, super. Pewno Poniatowski. To też może być Sasik. <clears throat> No Poniatowski. Ale z drugiej strony rewers, gdzie są y, inicjały królewskie i data. Niestety jest totalne lustereczko. Ale fancior przedni. <laughs> Super. Znowu coś mi oświeciło, że mam przyjść na tą część pola. Ale sygnałów tutaj jest mniej. Jest y, więcej śmieci. Ale zarazem jest bardziej, bardziej treściwie. Super. Kolejny grosik. Chyba nigdy dwóch grosików Poniatowskiego, dwóch monetek nie wykopałem na jednym wyjściu. Dobra. No to nie będę zapeszał, ale na pewno coś tutaj jeszcze fajnego leży. Lecimy dalej. Dobra, za chwilę będę kończył chodzenie, bo zbliża się kis i dzisiaj, dzisiaj tak za chwilę będzie deszcz chyba niemiłosiernie. Teraz znalazłem część sztućca. Nie wiem, czy też sami nie będzie moje pierwsze sreberko ze sztućcy. Jest to dosyć ciężkie, waży tak na rękę około piętnaście dwadzieścia gram. Niestety punc żadnych nie widzę, ale jest jakiś napis. Pauda.
Zapodamy. Widzicie? Czy Paula? Nic. Wezmę sobie to do domciu, oczyszczę i się upewnię, czy rzeczywiście nie ma żadnych punc. Pauda. Coś mi się tak wydaje. Dobra. Tuptamy dalej i nie wiem, czy to pięć dziesięć minut będziemy się żegnać. Do sygnału, jak jakiś klip będzie. Dobra, zadzieram kiece i lecę, bo już zaczęło padać. Będziemy się żegnać. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego filmu. Pa! Wyjście dzisiaj super, niepowtarzalne. Jedno z takich nielicznych, jakie do tej pory miałem. Fanty zacne, bogato, poniatowskie, sreberko, inne fanciory. Super wyjście. Pogoda dopisała, na końcówkę się rozpadało. Pole płacze, ziemia płacze, że muszę zejść chyba. Dobra, do następnego filmu. Pa!